Dzisiaj zabieram się za polerowanie auta żony. Kupiłem taki wynalazek. PoorBoy's Natty's Paste Wax. Zobaczymy, jaki efekt to przyniesie. Nie ma zbyt dużego słońca, to chyba nawet lepiej. Także zabieram się do roboty. Ok, samochód wypastowany. Teraz trzeba odczekać minimum 15 minut i zobaczymy, jaki efekt to przyniesie. Powiem Wam szczerze, że efekt jest naprawdę bardzo zadowalający. Łatwa aplikacja, łatwe polerowanie później. Także polecam, naprawdę bardzo fajna rzecz. Nie jest może najtańsza, przynajmniej u mnie. Około 20 funtów kosztuje. W komplecie są oczywiście jeszcze jakieś tam gąbki, szmatki. Ale warto. Samochód się świeci, nie powiem jak komu co. Okej. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.